Już siemanko, ja jestem Adam Znojek. Dzisiaj gramy sobie Brawl Stars, jak mówiłem już na początku. Gram sobie z Jokerem, Ty i Filipo. Solo Showdown. Zaczynamy. Dobra, jakiś tam Barley jest. Czarodziej Barley, bo widzę jego atak. Ból. Ból to kamper, dlatego uważać trzeba. Aha. Kurde, nie mogę przegrać. Aj, przegrałem. Dobra, Joker, Joker zabije bota. Dobra, zabił bota. Został tylko Filipo i Joker ty. Ale Joker ma ulta. I właśnie wytracił ulta. Aj. Joker ty wygrał. Będziemy sobie teraz tak pogrywali gry dla znajomych. W następnym odcinku wbijemy, jak tutaj wchodzę już w aleję pucharów. Następny cel, czyli że ostatni jakby ten tryb do grania. I to będzie albo Sage, albo Siege, o ile nie. To, będzie, to będzie bro, Zadyma albo oblężenie. Bo zapomniałem, jak się to mówi po angielsku. Dobra, pierwszy. Bo pierwszy to jest Nita. Szkoda. No to, to, to też jest Nita. Ja się muszę odwalić od niej. O, Filipo. Team, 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 team. Joker, ty zabił Filipo.
Dobra, ja mam teama z Jokerem. Gdzie jest ten bot, który... O, tam jest bot, Ricochet drugi. Jest, dobra, wielkie starcie pomiędzy mną a Jokerem i tym. No, on ma ulta. A i właśnie go zużył. Dobra. Gdzie się staje na krzyżyk? Żeby mnie jak najmniej strefy od... No. No, team, team. Dobra, niech nas strefa zabije, ale to będzie dziwne. Jest! Wygrałem! Wygrałem pierwsze miejsce. Jesteś numer jeden. Dobra, może wezmę jakąś inną postać. W ogóle jakiego Star Powera ma Jean? No nie wiem. Ale wezmę Daryla. Dobra, gramy. Gramy. Jest! Zabiłem Jokera, ale ty. Bo pierwszy. Mam dwa po... Ja mam zero P... Jeden, jednego per cuba mam, on ma dwa. Trzy nawet. Zdradliwe teamy. No i przegrałem z botem.
Joker odszedł. Ja oglądam Filipa. Z... A. Ale Joker to odszedł. To ja też zagram sobie jedną rundkę solo. Zagram sobie jedną rundkę solo. Tak, tak już na poważnie. Chciałem solo, nie duo. Że... Piszcie w komentarzach, czy ja włączyłem solo, czy duo. Bo ja włączyłem solo według mnie. Nie, no ja solo włączyłem. Ty... No to czemu mi duo weszło? Ale się odbiłem. Ej, słuchajcie, Daryl. Jak ktoś wjedzie, to się odbija. Piszcie w komentarzach, czy wy to wiedzieliście. Ja tego nie wiedziałem. Ej, co ja zrobiłem? Widzieliście, jak ja przeszedłem po wodzie? O kurde. Dobra, i na tym zakończymy ten film. Elo.